Czwarta Warmińsko-Mazurska Brygada Obrony Terytorialnej w ramach projektu Wakacje z W O T w tym roku zrealizowała łącznie trzy szkolenia. Dwa podstawowe dla osób, które po raz pierwszy założyły mundur oraz szkolenie wyrównawcze dla ochotników, którym rzemiosło wojskowe jest już znane, a swoje szkolenie zakończyli w miniony weekend. Szkolenia realizowane były w Braniewie i Olsztynie w koszarach czterdziestego trzeciego i czterdziestego piątego Batalionu Lekkiej Piechoty. Terytorialsi zasilili szeregi poszczególnych batalionów wchodzących w strukturę naszej brygady, między innymi piątego nowo powstającego czterdziestego czwartego Batalionu Lekkiej Piechoty w Ełku. Na Warmii i Mazurach służy już ponad trzy tysiące żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Najbliższe szkolenie zaplanowane przez brygadę to siedemnastego września oraz siódmego października. Można w każdej chwili aplikować do Terytorialnej Służby Wojskowej. Czwarta Warmińsko-Mazurska Brygada Obrony Terytorialnej zaprasza na szkolenie w ramach ferii z W O T, które odbędzie się na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.